Cześć kochani, witajcie na kanale ZuziaSings. E, no i ten filmik będzie dość nietypowy, ponieważ będzie to filmik z, złożony z kilku dni. Dzisiaj jest piątek, dziewiątego sierpnia. E, no i ja przygotowuję swój pokój do takie, takiego małego remontu. E, bardziej chcę odnowić swój pokój, żeby zmienić coś właśnie tutaj. Przestawiłam teraz łóżko, e, szafeczkę nocną. E, no i będziemy troszeczkę tutaj zmieniać. Jutro, czyli w sobotę dziesiątego sierpnia, jadę z tatą e, po białą farbę. Cały pokój będzie na biało. E, I oglądać krzesła, które będę kupować zamiast tego mojego czerwonego, który, na którym teraz wisi kurtka. I przepraszam Was w ogóle za taki bałagan, który tutaj teraz mam, no ale tak jak mówię, to są takie małe przygotowania do remontu. Zaraz będę ściągała rzeczy z półek, żeby e, zapa- zapakuję w jakieś kartony, żeby po prostu je później odmontować, pomalować i przykręcić i w-, później znowu wstawić te rzeczy. Tutaj przestawiłam moje łóżko, już tutaj mój piorcio się e, rozgościł. <laughs> E, tutaj mam szafkę nocną. E, no i zamierzam tutaj tego zaproszenia na razie się stąd pozbyć, że tak powiem. Pod spodem jest e, gwóźdź, którego też się pozbędziemy, zabetonujemy to przed malowaniem. E, I albo tutaj wleci ta szafka, albo tamta, na której teraz są miśki, bo mówię, tu jest taki teraz bałagan, że e, tutaj będą jeszcze takie dywaniki, nie wiem jeszcze w jakim kolorze, muszę się zastanowić, bo będę chciała później na to też e, nakleić jakąś okleinę, tylko nie wiem jeszcze po prostu w jakim kolorze i będę musiała pomyśleć, żeby to do siebie pasowało. Tu będzie dywan, tutaj będzie dywan i tam też będzie dywan. Chciałabym je wymienić na białe, po prostu białe. Wiem, że mam inne panele, ale myślę, że to może dobrze po prostu jakoś mniej więcej wyglądać. A jeżeli nie będą białe, to spróbuję dobrać coś w kolorze tego, co mam panele po prostu. Teraz postaram się ogarnąć e, i wynieść jakieś wszelkie takie rzeczy z szafek właśnie, z półek, e, z biurka, żeby tego się pozbyć na razie i żeby to było gotowe już do odkręcania w niedzielę albo w poniedziałek. W niedzielę właśnie najprawdop-, najprawdopodobniej będziemy odkręcać szafki i e, to będziemy też odkręcać, tego nie będzie, nie wiem, czy to już mówiłam, czy nie. E, a w poniedziałek będziemy przestawiać szafy na środek, żeby pomalować po prostu wszystko. E, i później będziemy znowu dostawić na swoje miejsce. Was też przeprosić za mój totalnie no make-up i nie patrzcie na moją twarz, ale chciałam wam powiedzieć, że nikt nie jest idealny i zawsze e, komuś może coś wyskoczyć lub coś w ten deseń, więc totalnie się tym nie przejmujcie, ale dzisiaj taki luźny dzień, więc... Zamiast tej tablicy, co jest tutaj, e, wstawię taką tablicę kratkową, też tutaj wam się wyświetli fotka.
E, I najprawdopodobniej wezmę drugą e, tutaj, albo może, nie wiem, jeszcze muszę zobaczyć. <laughs> Chciałam wam jeszcze powiedzieć, że jeżeli ten filmik wyjdzie za długi, jeżeli będzie to jakoś pół godziny lub coś w tym stylu, to po prostu wezmę go na dwie części, wrzucę go w, na kanał po prostu w dwóch częściach, żeby tego nie było tak nawalone na jeden raz trzydzieści minut, bo myślę, że około tylu wyjdzie, o ile nawet nie wyjdzie czterdzieści. Bo jeśli ile wyjdzie, na, jeżeli będzie czterdzieści, nawet podzielę to na po prostu trzy części, a żebyście tego nie musieli oglądać tak czterdzieści minut, jak jakiś serial. I sorry, jeżeli gdzieś się przejęzyczam, coś w tym stylu, ale mówię, to jest taki e, bardzo, bardzo luźny vlog. Jeżeli coś nie wyjdzie, to już to po prostu e, zlewam. E, kochani, ja już tutaj troszeczkę ogarnęłam, oczywiście nie wszystko wam nagrywałam, ale mój mózg pracuje jak nigdy dotąd i cały czas wpadam na nowe pomysły. E, tak jak wam, nie wiem, czy wam wspominałam, chyba wspominałam na początku, że chciałabym usunąć jedną e, tą szafę zieloną, ale to nie jest jeszcze wszystko pewne w sumie, bo cały czas moja mózgownica pracuje i cały czas wymyślę jakieś nowe, e, głupie albo i nie głupie pomysły. Jestem w sklepie, aktualnie w Jysku i oglądałam poduszki i zaraz wam pokażę, jakie e, wzięłam. Zdecydowałam, że mój pokój będzie w kolorach takich biało-czarno-różowych. Tutaj mam różową poduszkę, dwie białe i teraz będę do tej dobierać jeszcze czarną poszewkę jakąś. E, albo tu jest jakaś fajna. Taka jest spoko. E, I jeszcze mam poszewkę na kołdrę i na poduszkę. Taką. Tą poduszkę. Oj, tato ze mną jest. Cześć, tato.
Cześć.
E, I jeszcze oglądam jakieś dekoracje typu jakieś kwiatki albo jakieś... E, patrzę lampkę. Taką lampkę. W ogóle załapaliśmy się na promocję, więc super. Bo są poprzeceniane fajne rzeczy, fajnie rzeczy. Poduszki też są poprzeceniane o e, trzy dyszki, dwie dyszki, coś takiego. E, I w ogóle chcę kupić też taką lampę jakby L E D, bo to jest L E D, tutaj macie, tak to się świeci. Ale chcę ją kupić na ścianę i żeby ona po prostu wisiała, ona jest stojąca, a stojącej na razie nie chcę. I no, teraz z moim tatą idziemy do kasy. Tylko te rzeczy kupić, co wam pokazałam. Jeszcze patrzyłam dywaniki, yy, ale nie znalazłam takich, yy, takich, które by mi się podobały, a po drugie ogarnęłam, że nie mierzyłam yy, miejsca w pokoju, w którym mają być te dywaniki, więc muszę na początek to zmierzyć, a później poszukamy yy, dywaniku.
I'm the type of things three or four times for making one move.
But you got me racking my brain over the way I'm looking at you. Overanalyzing every little sign across the damn room. You don't know the way this thing goes, but baby I do. 'Cause I'm bent and I'm broken, but you seem to like it. Yeah, you seem to like it. I went in too close, now there's no way to fight it. And you never fight it. This heart's already black and blue. Don't you see that you're running right into the fire? Yeah, I'm bent and I'm broken, but you seem to like it. Yeah, you seem to like it.
Jestem w, teraz w Pepco. No i tutaj znalazłam tylko taki kosz, którego szukałam. I najprawdopodobniej, najprawdopodobniej go wezmę, tylko nie wiem właśnie, czy czarny jeszcze, czy biały. I trochę ludzi się na mnie patrzą, jak to nagrywam, bo siedzę tak w kącie, ale dobra, nieważne. I wezmę albo czarny, albo biały, ale myślę, że czarny, bo będę miała biały pokój, więc żeby nie było za dużo białego, że tak powiem.
Yeah, you seem to like it. I'm bent and I'm broken, but you seem to like it.
Kochani, także ja już jestem w swoim pokoju po zakupach. I powiem wam, że chyba nigdy nie miałam takiego bałaganu w pokoju. Albo przynajmniej w ostatnim czasie nie miałam takiego bałaganu w pokoju, jak mam e, od wczoraj. No i teraz troszeczkę znowu to zaczynam ogarniać do remontu, zaczynam sprzątać tu jakieś... Wczoraj wypakowałam jeszcze jedną szafę, e, szafkę. No i muszę zanieść te rzeczy teraz na dół, do piwnicy albo do pokoju drugiego, żeby po prostu przenieść, żeby teraz nie stały tutaj. I ogarnę troszeczkę te takie nowe jakby rzeczy, ale też nie będę ich rozpakowywać, żeby rozpakuję już sobie tak totalnie po pomalowaniu ścian, po dostawieniu mebli, żeby nie robić teraz do, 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 dodatkowego bałaganu. Chciałabym Wam pokazać, co dokładnie kupiłam w Pepco. No i pierwszą rzeczą są takie patyczki, odświeżacz powietrza o zapachu wanilii. I kupiłam je za piętnaście złotych. Następną rzeczą są takie świeczki. Każdą kupowałam oddzielnie, no i ten podest też kupowałam oddzielnie. Jedna świeczka kosztuje osiem złotych, a ten podest kosztuje dwadzieścia złotych. On jest taki marmurowy, nie wiem, czy to widzicie, już nie będę wyjmować tych po prostu świeczek. Następne są trzy czarne ramki, które kupiłam za cztery złote. Takie światełka, tutaj takie klipsy i one się świecą na biało, chociaż u Was widać trochę tak jakby na żółto, ale w rzeczywistości są białe i w Wisku znalazłam takie za trzydzieści złotych, e, a w Pepku kupiłam je za piętnaście chyba, tak? piętnaście, tak, piętnaście złotych. Kolejne są takie ramki, tym razem szklane, marmurowe, jedna biała, druga czarna. E, je kupiłam za siedem złotych, ale one nie są do wieszania, tylko właśnie do stania i muszę je postawić na półce. No i e, przedostatnią już w sumie rzeczą z Pepco e, są takie trzy ramki małe. Tutaj mamy e, duże, Tutaj mamy duże, tutaj mamy małe. I te małe kupiłam za trzy złote. No i ostatnią już rzeczą, chyba największą w sumie, jest ten duży kosz, do którego tutaj jest pokrywka, ale na razie miałam ją po prostu ściągniętą. No i znalazłam ten kosz też właśnie w Pepco, ale był ostatni. Ale był jeszcze biały z takich samych drutów. Ja jeździłam do dwóch Pepków, nie wiem, Pepków, Pepco, żeby go po prostu znaleźć, bo no nie mogłam znaleźć, a ten był ostatni w którymś, nie wiem w którym Pepku, ale w którymś był ostatni. I teraz pora na rzeczy z Jiska. Przepraszam za jakieś szumy w tle, ale to po prostu będzie torba, z której będę wyjmować rzeczy. Eee, pierwszą rzeczą jest poduszka czarna, zwykła. E, chyba ona się gdzieś odsuwa ogólnie, ale nie jestem pewna. Tak, tu ma suwak. E, można ją, no, poszewkę samą po prostu normalnie uprać i tutaj jest taka zwykła poduszka i w każdej w sumie kupionej dzisiaj przeze mnie tak jest. Drugą rzeczą, w sumie wszystko mam prawie poduszki oprócz tego i chyba nie wiem, czy coś innego kupowałam oprócz poduszek. E, prześcieradło, takie szare, takie fajne wzorki. E, i to jest też na poduszkę i na zwykłe na kołdrę. Dwie białe poduszki, takie same, też odsuwane. No i jedna taka e, różowa, milusia poduszka. Już jedną mam taką szarą. Ogólnie to załapałam się na promocję, tak jak Wam mówiłam już w lisku. E, tą kupiłam za dwadzieścia złotych, te dwie chyba też. E, I tą czarną też chyba kupiłam za dwadzieścia, ale naprawdę nie pamiętam. A prześcieradło kupiłam chyba za czterdzieści złotych. Nie wiem, gdzie mam paragon, ale coś chyba koło tego. No i w tym momencie niestety muszę Wam powiedzieć, że to jest koniec filmiku. Ale nie przez to, że nie będzie remontu, tylko przez to, że podzieliłam po prostu filmik na dwie części, o ile nie podzielę jeszcze tego po prostu na trzy, nie wiem jak mi wyjdzie. Ale na razie to jest pierwsza część, e, niedługo wleci na kanał druga, także bądźcie czujni. No i niedługo też e, nowy cover e, w środę o godzinie osiemnastej, także bądźcie czujni. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaki. A jak to się zasuwa? Znaczy wiem jak się zasuwa. O, dobra, poszło.